Dzisiaj mój ulubiony dzień. Dzień świętego Józefa, opiekuna Pana Jezusa. I tam jest taka Ewangelia o snach, bo Józef, kiedy był w rozterce, położył się spać i nagle przyszedł sen. I opowiem o kim? Opowiem o zajączku Felku. Zajączek Felek ostatnio ma kłopoty ze spaniem. O coś, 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 coś niedobrego, bo mam takie koszmary. Mam takie koszmary, śnią mi się trudne rzeczy. A co się śniło zajączkowi Felkowi? Otóż śniło mu się, że przychodzi powódź i woda jest coraz większa, coraz większa, coraz większa, coraz większa, coraz większa i wdziera się do jego spiżarni. Oj, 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 moja spiżarnia! I wdziera się do spiżarni i zalewa półki, gdzie są ułożone marchewki zajączkowe, felkowe, zebrane na jesień. I ta woda zalewa te marchewki razem z tymi półkami i je zabiera, i zabiera, i zabiera. Oj, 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 zabiera, zabiera moje marchewki. Nie będzie marchewek i będzie głód i nie będzie nic do jedzenia. I ten sen powtarzał się, powtarzał się, powtarzał. Tak bardzo męczył naszego zajączka Felka, że Felek bał się pójść do łóżka. Bał się położyć spać, bo znowu się zdarzy i znowu będzie ten koszmar. Nie wiem, co mam zrobić z tym koszmarem. No i chodził taki niewyspany, bo to wiecie, w końcu zasypiał, bo był zmęczony. Ale co to za spanie? Kiedy się bał, że przyjdzie koszmar, co chwilę się budził, koszmar przychodził, wracał, odchodził. No i było trudno. I zajączek Felek chodził taki zmęczony, taki blady i niewyspany. A kiedy ktoś jest w takim dużym kłopocie, hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia przybywa. Sowa Zofia zobaczyła zajączka Felka i mówi: o, Felku, co się stało, co się stało, że bladością twoje oblicze się oblało. I patrzy na Felka, a na to Felek mówi: wiesz co, sowo Zofio, bo mam koszmary, mam koszmary, śnią mi się trudne rzeczy, a zwłaszcza jeden taki sen się powtarza, że przychodzi woda, powódź zalewa moją spizarnię i zabiera wszystkie marchewki zebrane na zimę i jest głód, głód, głód. Sowa Zofia podrapała się po głowie i zaśpiewała hu, hu, ha, hu, hu, ha. Sowa Zofia rozmyśla, rozmyśla, rozmyśla i mówi: o, zajączku Felku, koszmary?
Niełatwe doświadczenie. Ale może nie trzeba się ich bać. Spróbujmy wspólnie rozmyślać, co by mógł ten sen oznaczać. I zastanawiali się, zastanawiali się, zastanawiali. I nagle Sofia, Zofia śpiewa hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia pomysł ma. A może, Felku, ten sen jest po to, że warto zejść do spiżarki i zobaczyć, czy rzeczywiście marchewki nie leżą trochę za nisko. No i Felek zrobił to, poszedł do spiżarki, tąk, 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 zszedł do piwniczki, przełożył marchewki na wyższą półeczkę i pomyślał, o, nawet gdyby, a przecież nie ma powodzi u nas, w tym rejonie, gdzie mieszkam, nawet gdyby się jednak zdarzyło wraz z potężną burzą na wiosnę, to woda nie dosięgnie moich marchewek. I zajączek Felek się uspokoił, ale sowa Zofia powiedziała hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia jeszcze jedną myśl ma. Felku, myślę, że ten sen, chociaż trudny, ale może nas zainspirować do czegoś dobrego bardzo. Do czegoś dobrego, bo jak się zdarzają takie sny, które nazywamy koszmarami, to kiedy my je dobrze przeżyjemy, rozmawiając z, kim do, z kimś, do kogo mamy zaufanie, to wtedy się uspokaja, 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 uspokaja i nagle się okazuje, że jak się budzimy, to świat jest znacznie piękniejszy. I co byśmy wzięli z tego snu, żeby podziękować za jedzenie? Podziękować za marchewki, za to, że my je mamy. Właśnie, wspaniale! Podziękujemy za marchewki, podziękujemy Panie Boże za marchewki. Ale Felek, kiedy już podziękowali razem z sową Zofią za jedzenie i za marchewki, nagle się zapytał, przepraszam cię bardzo, sowo Zofio, mam takie osobiste do ciebie pytanie. A skąd ty jesteś taka mądra? Skąd ty się tego nauczyłaś? Ho, ho, ha, ho, ho, ha, sowa Zofia historię rodzinną ma. I opowiedziała sowa Zofia o tym, że dawno, dawno temu, tak opowiada się w jej rodzinie, była ich pra, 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 pra przodkini. Jedna sowa miała na imię Zofia, Krystyna, Teresa, Kunegunda, nie pamiętają. I ona podobno zaprzyjaźniła się w Nazarecie z mężem, mężczyzną o imieniu Józef. I tenże Józef często rozmawiał z tą sową, bo był takim człowiekiem, który wspaniale potrafił rozmawiać z ludźmi, ze zwierzętami. I tenże Józef, mąż sprawiedliwy z Nazaretu, mówił, nie należy bać się snów.
Nie należy bać się snów. Czego potrzebujemy? Przyjaciela. Potrzebujemy kogoś, z kim będziemy mogli rozmawiać, zwłaszcza kiedy by się przydarzyły koszmary, trudne sny, bo dzięki rozmowie okazuje się, że trudne sny mają swoje zadanie. Do czegoś nas inspirują. Na przykład do poukładania spiżarni albo do podziękowania za jedzenie. I ten Józef, który tak się zaprzyjaźnił z naszą pra, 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 pra sową, tak bardzo wzrastał w tej umiejętności rozmawiania z przyjacielem o snach, że kiedy usłyszał we śnie: Józefie, mężu Maryi, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, bo z Ducha Świętego poczęło się to, co w niej się poczęło, to wtedy obudził się rano i wiedział, co ma zrobić. A zatem życzmy sobie inspirujących snów, a nawet gdyby się przydarzyły sny trudne, to życzmy sobie nawzajem umiejętności rozmawiania z bliskimi osobami, czy może te sny nam nie opowiadają o tym, że trzeba przełożyć marchewki na wyższą półkę, albo warto podziękować za jedzenie. Wszystkiego dobrego w Dzień Świętego Józefa.